Przód, lewe okienko. Teraz przechodzimy do stworzenia graficznych wypełnień dla centralnej części okładki. W lewym kwadracie chcemy umieścić zdjęcie, które będzie znajdowało się pod warstwą szkła akrylowego. W tym celu wybieramy wypełnienie w postaci gładkiego papieru fotograficznego i przechodzimy do dodania elementu. Wykorzystując ploter drukujący Epson, wprowadzimy do obszaru własny plik graficzny. Po dodaniu pliku do projektu należy kliknąć na zdjęcie i opcjonalnie wybrać z paneli opcji wykończenie w postaci szkła akrylowego bądź jednego z trzech rodzajów folii. My decydujemy się na szkło akrylowe, które dodatkowo oferuje nam możliwość zabezpieczenia całego obszaru folią antywandal.